ARC+EVO ma bardzo przydatną funkcjonalność służącą do modyfikacji interfejsu użytkownika i ustawiania go w taki sposób, aby zawsze mieć pod ręką najczęściej używane komendy. Możemy zacząć od ustawienia kolorów tła, na którym wyświetlane są ikony. Wybieramy z menu styl, który najbardziej nam odpowiada. Przejdźmy teraz do bardziej zaawansowanych funkcji ustawienia interfejsu użytkownika. Pierwsza zakładka to ustawienia główne dotyczące rozmiarów ikon i pasków narzędziowych w zależności od rozdzielczości ekranu. To, co widzimy po kliknięciu drugiej zakładki, to narzędzia umożliwiające ustawienia i dostosowanie menu tekstowego oraz wstążek z ikonami, do których przypisane są komendy programu. Pokażę teraz, jak stworzyć własną zakładkę oraz jak dodać do niej najczęściej używane lub ulubione komendy. Tworzymy nową zakładkę i zmieniamy jej nazwę na przykład na ulubione. Zakładka od razu pojawia nam się u góry ekranu. W zakładce tworzymy nową grupę komend i nadajemy im nazwę na przykład 2D. Do grupy 2D, którą właśnie stworzyliśmy, dopisujemy komendy z listy z lewej strony okna dialogowego. Będą to najczęściej używane przez nas komendy, co pozwoli nam skrócić czas dostępu do nich w trakcie pracy. Komendy warto pogrupować sobie w taki sposób, aby odpowiadały poszczególnym etapom pracy projektowej. Na przykład komendy dotyczące modelowania 3D, komendy dotyczące rysowania na płaszczyźnie lub komendy, przy pomocy których tworzymy dokumentację techniczną, na przykład wymiarowanie, opisy, odnośniki tekstowe czy wstawianie bloków. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń i użytkownik może dostosować program do własnego sposobu pracy. Widzimy teraz na ekranie, w jaki sposób przypisać poszczególne komendy do utworzonej grupy.
Ustawienia ikon i ekranu możemy zapisać w zewnętrznym pliku. Jest to bardzo ważne, ponieważ w łatwy sposób możemy je przywrócić, na przykład po ponownej instalacji programu. Po kliknięciu zakładki o nazwie Ulubione widzimy dwie grupy utworzonych przed chwilą zestawów ikon. Trzecia zakładka w oknie dialogowym dotyczy paska narzędziowego z szybkim dostępem do najważniejszych funkcji. Jest on wyświetlany na samym szczycie ekranu. Komendy dodajemy w analogiczny sposób, wskazując je po lewej stronie okna dialogowego. Wskazane komendy pojawiają się na górnym pasku ikon z szybkim dostępem. Kolejna przydatna funkcja to wyświetlanie niezbędnych w pracy pasków narzędziowych. Oprócz zdefiniowanych wcześniej przez programistów gotowych pasków, możemy tworzyć własne z najczęściej używanymi funkcjami. Paski narzędziowe możemy dowolnie rozmieszczać w różnych częściach ekranu lub pozostawić jako narzędzia pływające. Pokażę teraz, jak utworzyć własny pasek narzędziowy. Klikamy na mały trójkąt z prawej strony paska narzędziowego i otwieramy okno dialogowe. Tworzymy nowy pasek o nazwie np. ulubione. Następnie z listy dostępnych komend wybieramy te najbardziej potrzebne i przeciągamy do utworzonego wcześniej paska.
Operacja ta jest bardzo prosta i dzięki niej zawsze mamy najczęściej używane komendy pod ręką. W miarę upływu czasu i poznawania programu ARC+EVO użytkownik może dostosować menu i interfejs użytkownika do swojego stylu pracy. A metod i sposobów pracy w programie może być bardzo wiele i każdy użytkownik z czasem znajduje dla siebie najbardziej optymalny sposób projektowania.